Czy zauważyłeś, że świat, który znaliśmy jeszcze kilka lat temu, już nie istnieje? Ceny rosną, kontrola nad społeczeństwem staje się coraz większa, a wolność? No właśnie, czy w ogóle jeszcze istnieje? Niektórzy mówią, że to tylko zmiany gospodarcze. Ale co, jeśli za tym wszystkim stoi coś znacznie większego? Co, jeśli jest to starannie zaplanowany proces, coś, co nazywają Wielkim Resetem? Dziś odkryjemy szokujące dowody na to, że Wielki Reset już trwa. I uwaga, to, co za chwilę usłyszysz, może na zawsze zmienić twój sposób postrzegania rzeczywistości. Jesteś gotowy? Zaczynamy! Czym jest Wielki Reset? Na początek, czym właściwie jest Wielki Reset? To koncepcja, która pojawiła się oficjalnie w 2020 roku, kiedy Światowe Forum Ekonomiczne WEF ogłosiło, że pandemia to doskonała okazja, by przebudować globalny system ekonomiczny i społeczny. Oficjalnie mówi się o sprawiedliwości, ekologii i nowej erze kapitalizmu. Ale jeśli spojrzymy głębiej, czy naprawdę chodzi o dobro ludzi? Czy może o totalną kontrolę nad każdą sferą naszego życia? Czy słyszałeś już hasło: nie będziesz nic posiadać i będziesz szczęśliwy? Takie słowa padły z ust członków WEF. Brzmi jak utopia, ale czy naprawdę chcemy świata, w którym nie mamy nic, nawet własności prywatnej? A teraz przejdźmy do dowodów, które pokazują, że ten plan już się realizuje. Zmiany, które już się dzieją. Nie trzeba być ekspertem, by zauważyć, że świat zmienia się w zastraszającym tempie. Ale czy te zmiany naprawdę są przypadkowe? Pierwsze kryzysy gospodarcze, czy są celowe? Inflacja rośnie w zastraszającym tempie. Koszty życia są coraz wyższe, a ludzie popadają w długi. Firmy upadają, a wielkie korporacje przejmują rynek. Czy to tylko zbieg okoliczności, czy może strategia prowadząca do jednego celu – zniszczenia klasy średniej? Drugi kierunek – cyfrowy pieniądz i całkowita kontrola. W wielu krajach testuje się cyfrowe waluty banków centralnych, CBDC. Gdy gotówka zniknie, każda transakcja będzie śledzona i kontrolowana. A co jeśli rządy zaczną decydować, na co możesz wydać swoje pieniądze? Trzecie, paszporty cyfrowe i system kredytu społecznego. Chiny już stosują kredyt społeczny. Złe zachowanie oznacza ograniczenia w podróżach i pracy. Na całym świecie wprowadza się technologię śledzenia obywateli. Co jeśli za kilka lat nasze oceny społeczne będą decydować o tym, czy możemy kupić bilet na samolot lub dostać kredyt? Brzmi jak science fiction? To już się dzieje. Kto stoi za wielkim resetem? Teorie spiskowe? Nie, to fakty. Oto niektóre postacie, które promują i realizują ten plan. Klaus Schwab, założyciel Światowego Forum Ekonomicznego, twórca idei Wielkiego Resetu. Bill Gates nie tylko od lat inwestuje w szczepionki, ale także w rozwój cyfrowych systemów identyfikacji. Elon Musk, futurysta, który chce połączyć ludzi ze sztuczną inteligencją poprzez implanty Neuralink.
Ale czy te osoby naprawdę działają dla dobra ludzkości? Czy raczej dla własnych korzyści? Co nas czeka w przyszłości? Jeśli obecne trendy się utrzymają, możemy spodziewać się pełnej cyfryzacji, gotówka zniknie, a każda transakcja będzie monitorowana. Zmiany własności, domy, samochody i firmy będą wynajmowane od korporacji. Radykalnych ograniczeń wolności, systemy kontroli społecznej decydujące o tym, kto dostanie dostęp do usług. Czy można to zatrzymać? Jak się przygotować? Jeśli wielki reset faktycznie się dzieje, to warto być na to gotowym. Dbaj o niezależność finansową. Nie polegaj tylko na jednej pracy. Inwestuj w realne wartości, złoto, nieruchomości, kryptowaluty. Zachowaj prywatność, unikaj nadmiernej cyfryzacji swojego życia. Ale przede wszystkim świadomość to pierwszy krok do wolności. A ty? Co o tym myślisz? Czy wielki reset to tylko konieczna zmiana systemu, czy może próba totalnej kontroli? Daj znać w komentarzu. A jeśli chcesz więcej takich tematów, subskrybuj, bo prawda to potężna broń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.